Piotr Polk to jeden z najlepiej ubranych polskich aktorów. W Międzyzdrojach zachwycił nas nie tylko klasyczną elegancją na czerwonym dywanie, ale też świetną, casualową stylizacją w ciągu dnia. Tak wygląda prywatnie. Proste beżowe spodnie, klasyczna biała koszula i kolorowe sportowe buty. Czy w takim stylu czuje się najlepiej?
Ubieram to, na co mam ochotę i to, jaki mam dzień, jaki mam nastrój, jaki, co jest na zewnątrz, kto jest wokół mnie i jaka jest pora roku. E, e, kieruję się najprostszymi, prymitywnymi, ludzkimi odruchami.
Niemożliwe.
A ja pani mówię, że tak jest. A jeżeli chodzi o... Każdy ma swój styl, oczywiście, kulturę e, ubierania. Ja mam taką i nie mam zamiaru się jej pozbywać, e, tylko dlatego, że jestem z roku na rok dojrzalszy.